Cześć kochani, z tej strony Mana. Dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie. Mam nadzieję, że... O! Od razu karta dziewiętnaście ogień wypadła. Mam nadzieję, że po świętach macie się dobrze. Krąg odwrócony, poświęcenie odwrócone, osiem, osiem, jeden i dziewięć to jest dziesięć. Wyjście z kręgu, w którym poświęcałaś się, poświęcałeś się poprzez bycie uzależnionym bądź współuzależnionym związku, relacji, kręgu zależności. Dla mnie te dziewiętnaście, bo w tarocie dziewiętnaście to jest słońce, ale tutaj mamy przedstawione, mm, przedstawiony ogień. Ten ogień to jest ciemna strona słońca. Pauza, pause, dwadzieścia siedem. Accept that you must wait and prepare for developments to reach the next stage. Ok, czyli tak. Słyszę tak jakby nie ma jeszcze nic na obrazku. To jest ten moment, w którym czekamy, aż coś wejdzie w obrazek, coś wejdzie w wizję, coś wejdzie w widok. Coś wejdzie w coś, co możesz skonceptualizować. Ok, mamy telefon. Pauza w komunikacji. Poczekaj na nową komunikację. Nie poddawaj się odwrócone z numerem czternaście. Poczuj inspirację i pokochaj. I co? I pokonaj przeszkody pełen wiary w siebie. To jest tak jakby... Okej, wyszliśmy z, z zależności z kimś i jesteśmy w fazie oczekiwania tak jakby na nową komunikację. Ale to, co odbieram, to tym razem Nie potrzebujemy tak jakby żadnego wsparcia, pomocy, nie wiem, otuchy, yy, ratunku. Ha, ciekawe, że teraz pod spodem mamy też kartę ognia. I tu jest tak jakby ta tylna strona, prawda? Ciemna strona. Ciemna strona słońca. Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come? Won't you come? Won't you come? Okej. O! O! Mamy Ace of Pentacles i papieżycę. Nowy kontrakt karmiczny z Pentaklem. Czyli w momencie, w którym wychodzimy z, mm, słyszę, nieudanych prób, nieudanych dróg i takich, które wymagały od nas y, poświęcenia. To znaczy coś nie leżało w naszym zakresie, żeby to robić. Y, to nie, nie należało do naszych obowiązków, ale musieliśmy to robić. Tylko dlatego, że byliśmy we współuzależnionym związku, relacji albo musieliśmy udowadniać, że nie jesteśmy tymi, którzy za wszelką cenę chcą dopiąć swego. To jest tak jakby nowy, czekamy na nowy kontrakt karmiczny, aż ta tora się, aż nasza intuicja roz, rozwinie tą torę i przeczytamy nowy układ, ale jesteśmy w pauzie. Accept that you must wait and prepare for development, developments to, to reach the next stage. Ok, next stage, to jest to, co do mnie przychodzi. To jest tak jakby do tej pory byliśmy ustawieni, ustawiliśmy się, wypracowaliśmy sobie jakąś scenę, na której występowaliśmy. Następna scena, którą już sobie wypracowaliśmy w międzyczasie, musi nam się pokazać.
Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Nie, to nie jest odejście emocjonalne od tego, co robisz. Z jakiegoś powodu jest to powiedziane. To nie jest odejście emocjonalne, to jest zatrzymanie, to jest pauza przed nowym etapem. Jednocześnie coś odbieram, y, odbieram, że coś jest widoczne. Teraz to, to jest tak jakby mm, czekasz, aż ktoś zadzwoni, ale mamy trzy, trzy pałki odwrócone. To jest tak jakby nie czekasz już na tą łódź, aż, przy, aż przypłynie. To jest to, co odbierałam, prawda? Czyli nie czekasz już, aż ktoś przyjdzie i ci pomoże tym razem. Do tej pory całkiem możliwe, że w tych momentach pauzy przed kolejnym kontraktem karmicznym był moment wyczekiwania, prawda? Siedzimy w telefonie, scrollujemy i czekamy, aż coś się wydarzy. Ale to jest to, co się zmieniło. Tym razem mamy cztery pałki po przedzieleniu i dziewięć kielichów. To jest niezależność emocjonalna i niezależność w świecie fizycznym od tego kręgu, która nagle powoduje, że nie czekasz już na żadne wsparcie. Knight of Swords, czyli ta szybka energia, prawda? Szybka energia pomocy jest odwrócona. To jest tak jakby... A, okej. Widzisz, że po przedzieleniu siedem mieczy. Widzisz, że do tej pory, za każdym razem, kiedy oczekiwałaś, oczekiwałeś na pomoc, okazywało się, że jest to fałszywe, że pochodzi to z, jak to się mówi, z miejsca, w którym ktoś oferuje ci pomoc, ale po cichu czeka, aż w jakiś sposób dostanie coś w zamian. Czyli to nie jest, to nigdy nie była propozycja pomocy tylko po to, żeby ci pomóc. To była zawsze propozycja Z ukrytym oczekiwaniem czegoś w zamian. I dlatego widzisz, że tym razem otrzymanie ratunku w Twojej sytuacji po prostu sprowadza się do tego, że po prostu musisz poczekać. Nie musisz od niczego odchodzić emocjonalnie. Czekasz tak naprawdę na rozwinięcie warunków, aż zostaną Ci przeczytane, aż przeczytasz mm, Twoje nowe warunki kontraktu. Karta ziarno spadła z numerem piętnaście. Having the intention to grow like a seed and bloom is at the heart of creativity. To jest tak, jakby ziarno spadło. Już zasialiście ziarno i dobrze wiecie, że to jest ten moment, w którym po prostu czekacie, aż coś wyrośnie. I to, co ma wyrosnąć, to jest ten Ace of Pentacles, czyli nowy potencjał, który jest już w formie tak wyewoluowanej, że dokładnie wiesz, z jakiego miejsca pochodzi w tobie. Czyli jest to coś, ten kontrakt nowy karmiczny, który to, to jest jakby, to nie może pochodzić od nikogo innego, to nie może być ci dane z zewnątrz. To jest coś, co jest wynikiem ciebie. I teraz widzisz, że do tej pory w momentach zatrzymania, w momentach oczekiwania, całkiem możliwe, że oczeki- oczekiwaliście na pomoc z zewnątrz, na zasadzie ktoś ma mi rozczytać, czym ma, czym jest mój nowy kontrakt karmiczny, gdzie teraz widzisz, że jedyne rozczytanie swojego kontraktu karmicznego będzie polegało na zaakceptowaniu siebie.
Tak. Koło fortuny odwrócone i dziewięć pentakli. To jest tak jakby ta pauza, czyli to koło fortuny odwrócone, to jest coś, na co nie masz wpływu. Jednak dalej jest po przedzieleniu magik odwrócony. Manipulacja, tam gdzie było siedem mieczy przed chwilą. Prawdopodobieństwo manipulacji poprzez przyspieszenie w jakiś sposób tego koła fortuny, na przykład poprzez mm, kontrolowanie, poprzez próbę jakiejś komunikacji, albo czekania na jakiejś komunikacji, albo wywierania presji na kimś, żeby ktoś się z tobą komunikował. To jest kwestia po prostu czasu. Koło fortuny musi się odwrócić, bo ty odnajdujesz swoją zaakceptowaną wersję siebie, boskości. I te dziewięć pentakli plus ten Ace of Pentacles to jest dziesięć pentakli, czyli pełnia. W połączeniu, pełnym połączeniu ciebie, jeśli chodzi o akceptację twoich wszystkich aspektów w tobie, będzie to dopiero powodowało rozczytanie kontraktu karmicznego, czy coś w tym stylu. Ok, będę kontynuować wyciągać karty, jeżeli macie ochotę na przedłużone czytanie. W opisie filmu jest mój adres mailowy, napisz do mnie i udostępnię Ci czytanie przedłużone. Czytanie przedłużone kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa.